Tym razem testujemy spalanie Audi S pięć Coupe z benzynowym silnikiem o pojemności trzech litrów i mocy trzystu pięćdziesięciu czterech koni mechanicznych, do tego automatyczna skrzynia biegów, napęd quattro i tempomat ustawiony na początku na dziewięćdziesiąt dwa kilometry na godzinę. Na driveboxie to jest równa dziewięćdziesiątka i na początku pomiaru średnie spalanie przy takiej prędkości wynosi pięć litrów. I na koniec pomiaru średnie spalanie przy dziewięćdziesięciu wyniosło pięć i sześć. Tym razem tempomat ustawiony mamy na sto czterdzieści pięć kilometrów na godzinę, co na driveboxie daje równą sto czterdzieści. Na obrotomierzu widzimy dwa tysiące dwieście obrotów na minutę i po czterech kilometrach spalanie wynosi osiem i jeden. I na koniec pomiaru średnie spalanie przy stu czterdziestu wyniosło dziewięć litrów.
Spalanie na zimnym silniku. Po pierwszym kilometrze dziewiętnaście i pół. Po dwóch kilometrach szesnaście litrów. Po trzech kilometrach trzynaście i dwa.
Spokojna jazda po mieście dziesięć i jeden. Dynamiczna jazda po mieście dziewiętnaście i siedem.